Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj jestem gościnnie w studiu VTV. W związku z tym chciałem nagrać dla Was następną audycję z cyklu afirmacji. Tak się składa, że temat afirmacji jest mi znany od dawna. Pierwsze skrypty pojawiły się już w latach 90. i już wtedy były to dla mnie ciekawe tematy. Zapoznawałem się z nimi głębiej. Później, parę lat temu, napisałem artykuł na ten temat. Nawet w tej książce, którą napisałem, jest tam jeden z rozdziałów poświęconych afirmacji. Dlaczego? Bo afirmacje są pewnego rodzaju rytuałem, a więc umysł świadomy pod nasze dyktando przekazuje nowe zmiany, spostrzeżenia na temat naszych programów, odczuć, sposobu reagowania. I teraz ja opiszę, jakie BHP powinniśmy stosować, co jest ważne, żeby umysł nieświadomy przyjął to jako rozkaz, jako informację i zaczął tego używać. A więc po pierwsze, zdania, afirmacje piszemy w formie krótkiej, bez zbędnych słów. Ja mam, ja jestem. W pięć zdań w trzech osobach, czyli razem 15 zdań codziennie, najlepiej o tej samej porze. I teraz ma to duże znaczenie, bo kiedy piszemy pierwsze 5 zdań, ja, Jarosław, na przykład kocham siebie, wówczas skupiam się na tym, że tak jest, że ja już to czuję, ja to wiem. Czyli umysł dostaje ode mnie jakby informację, że tak ma być.
Osoba druga, on Jarosław, przepraszam, tu będzie ty Jarosławie kochasz siebie, to tak jakby nasi najbliżsi, znajomi, przyjaciele potwierdzali, że oni wiedzą, widzą, że tak się dzieje, że tak ty kochasz siebie. I piszemy te 5 zdań. Trzecia osoba, on, to jest on Jarosław kocha siebie, to tak jakby grupa ludzi, znajomi potwierdzają w rozmowach między sobą, że to jest prawda, że oni tak mnie widzą, że oni to potwierdzają. Ze względu na działania umysłu i jego możliwości, to ma duże znaczenie. I teraz tak, afirmacje powinno się pisać z dużą intensywnością, to znaczy skupieniem na tej czynności, bo wtedy wykorzystujemy wszystkie nasze percepcje, wszystkie zmysły, a więc nacisk, dotyk, skupienie uwagi. Jeżeli mówimy głośno, to głos, wzrok, bo widzimy, jak te litery się pojawiają. I teraz tak, ja zalecam pisanie afirmacji w zeszycie, na przykład w kratkę, po lewej stronie 15 zdań. Prawa jest ważna, zostaje do dyspozycji. Dlaczego? Ponieważ umysł na początku, mając własne doświadczenia, przekonania, on będzie się buntował. W łagodny sposób, ale dosyć <laughs> mocno. A więc kiedy zaczynamy coś przekazywać, ja kocham siebie, to jeżeli umysł miał do tej pory program, że jest inaczej, mój znajomy, który był nieśmiałym człowiekiem i walnął sobie ja kocham siebie, poczuł to. Przez pierwsze 2 dni miał kłopot, żeby w ogóle to napisać. Jego ręka zawisła nad papierem, jakby się bała albo nie potrafiła skupić i napisać te zdania. Bo tutaj umysł ma przewagę. On, jeżeli jest przekonany, że program jest inny, że my mówimy bzdury, będzie nas odpychał. Na początku poprzez ciało.
Potem już przy trzecim dniu spokojnie zaczął pisać. Z oporami, potem coraz łatwiej. I dlatego, jeżeli ktoś mi mówi, że zaczął stosować afirmację jako metodę, którą słyszał, jest bardzo fajna, na przykład mówiąc codziennie przed lustrem w łazience te zdania, a przez 2-3 dni zaczyna odczuwać ból głowy, przeciążenie, to tylko umysł się broni, żebyśmy tego nie robili. I człowiek, który nie jest zorientowany, po prostu wycofuje się, tak? No po co ma mnie boleć głowa? Kiedy my się skupiamy na pisaniu tekstu, nacisk, skupienie uwagi, wzrok, można mówić głośno, to te zmysły, którymi operujemy, jakby walczą na początku, może nie to słowo, ale przekonują umysł, że my chcemy, że to nasza decyzja, nasza wola. I wtedy, jeżeli pierwszego dnia, na przykład po pierwszych 5 zdaniach, zatrzymamy się na chwilę i czujemy, że nasz umysł nie ma inne zdania, wsłuchajmy się, bo często pojawiają się jego stwierdzenia: nigdy, nieprawda, nie dasz rady, wiesz, że jest inaczej. I te zdania mniej więcej dokładnie proszę przelać na papier po prawej stronie, obok tych pisanych zdań. To jest po prostu szybsze wyrzucenie tych zdań, które umysł przekazuje. Szybsze wyrzucenie jego sprzeciwu. Najczęściej po 3-4 dniach już jest coraz mniej tego sprzeciwu i jak pojawia się zdanie typu nie wiem, zobaczymy, może, to już pokazuje, że umysł zaczyna się po naszemu poddawać, ale on bierze pod uwagę, że to zdanie warto przyjąć, że ono jest potrzebne, że to nasza wola.
Taki opór umysłu może trwać, tak jak mówiłem, 4 do 5 dni. Teraz tak, pisząc te zdania, nie używamy słowa nie, bo umysł ich nie rozumie, odrzuca. A więc nie piszemy nie jestem chory, tylko piszemy jestem zdrowy. Zamieniamy tą sprzeczność, czyli ten negatywne poczucie na pozytywne, nie używając słowa nie. Druga sprawa. Umysł lubi czy potrzebuje takiego wsparcia, potwierdzenia. A więc dobrze, jak na końcu zdania dopisujemy tu i teraz. Jest to informacja dla umysłu, że to, co robimy, to, co przekazujemy, już się dzieje, jest już zgodne z naszymi przekonaniami, ważne dla nas. I dopiero wtedy zaczyna coraz łatwiej, coraz bardziej się z tym zgadzać. Pisanie wymaga cierpliwości, bo w wielu technikach mówiło się o przynajmniej 21 dniach. Jak niektórzy pamiętają, 21 dni to jest taka magiczna liczba, zarówno oczko w kartach, jak i w pewnych rytuałach czy w numerologii to ma znaczenie. A więc piszemy przynajmniej 21 dni, codziennie 15 zdań, zostawiając wolne prawą stronę do czasu, kiedy umysł przestaje się buntować. I wówczas możemy pisać po obu stronach. Tylko informacje powinny dotyczyć jednej rzeczy, ważnej dla nas, to co chcemy zmienić. Bo kiedy rozszerzylibyśmy informacje o parę rzeczy, to jest niebezpieczne. To znaczy umysł, skupiając się na każdej z tych rzeczy, nie będzie, będzie chaos, będzie mniejszy skutek i w końcu dojdziemy do wniosku, że to nie działa. Jeżeli dwie rzeczy wpisane w afirmację pokrywają się, jedna drugą uzupełnia, czyli w tym samym kierunku, to tak, to wtedy możemy spotęgować jakby nasze nowe programy, nowe działania. Myślę, że na dzisiaj to wystarczy. To jest takie BHP, to są takie podstawy, które są zawsze ważne przy pisaniu afirmacji. Dziękuję Państwu.